Siemano, 25 sierpnia, po krótkiej przerwie. 9:30. Jesteśmy na rozdrożu nad Modlęcinem. Będziemy sobie szli na kroacką studzienkę do Lutomiej Górnej i tam sobie przeskoczymy przez czarny szlak. Ogólnie dużo będzie kolorków. Będziemy skakać po szlakach, ale będziemy się kierować ku Grodna, ku temu zamku. Nie będziemy wchodzić na zamek, ani na górę Chojna. Zrobimy sobie takie troszeczkę między Grodnem a Wielką Sową takie kółeczko i widzimy się na szlaku. Tutaj krówki odpoczywają na słonku. Mam nadzieję, że je nie spłoszę, bo tędy mam przejść. Zobaczymy. Mućki. <laughs> No, mają co jeść na tej polance. Jak to fajnie znikąd pojawia się dosyć soczysty strumyk. Jak tu teraz przejść?
Czyli idziemy na Kroacką Studzienkę, potem na Lutomię Górną i tam sobie przeskoczymy przez czarny szlak na szlak powrotny. Weszliśmy do lasu. Śmigamy cały czas czerwonym. Obchodzimy górę Kokotną przez las świerkowo-bukowy. Pachnie lasem. Lekki wiaterek jest, słońce jest. Idziemy. Po drodze mijamy taki kamienny pomnik. Tutaj mamy drogowskaz na Kokotną Górę, na szczyt. My idziemy szlaczkiem czerwonym, że będziemy obchodzić go. Może nie to co Dąb Piast na Kwarcowej Górze, no ale dosyć szeroki buk.
Tutaj skręca czerwony, a my idziemy, zaczynamy na żółty szlak nad kroacką studzienką. No, może tak stanę. O. Także przeskakujemy na żółty szlak i tutaj parę minut jesteśmy przy studzience. Także tutaj skręca czerwony. Tak? Gdzie to żółty? No wprost. O. Tam żółty, tam czerwony. Śmigamy do studzienki. Jesteśmy przy kroackiej studzience. Tak to wygląda. Kroacka studzienka. Myślałem, że z tyłu jest jakaś pompa, która to pompuje. No, jesteśmy na Jaworowej Polanie. Na skrzyżowaniu zielonego szlaku z żółtym. Także troszeczkę połaziłem, chciałem szukać tej tabliczki żółtej, ale nie mogę znaleźć. Może nie ma. Ale w każdym bądź razie jesteśmy w punkcie Jaworowa Polana. Żółty krzyżujący się z zielonym. Idziemy żółtym cały czas.
Zaraz dojdziemy do Lutomi Górnej. Jaki wąwóz. Krówki, koniki. O, tutaj z drzewami. Tu jak widać jesteśmy na złączeniu żółty z czarnym. Jesteśmy w Lutomi Górnej. Przy stajni. Spokojna okolica. Teraz sobie przejdziemy z żółtego na czarny. Tutaj tą drogą będziemy szli. Także śmigamy. Idziemy sobie złączonym szlakiem, czarnym i niebieskim. Zaraz dojdziemy do Glinna. Obeszliśmy sobie trochę w takim dużym promieniu górę Zabójczą. Że wejdziemy sobie na niebieski teraz szlak. W sumie można powiedzieć, że niebieskim szlakiem teraz idziemy. Okolica bardzo fajna, spokojna. Ciepło jest.
Śmigamy. To jest ta zabójcza góra. Niecałe 600 metrów. O, trzy szlaki tutaj są. Zielony właśnie prowadzi przez Zabójczą. Także idziemy tędy. W stronę Glinna. Tam mamy wielką sowę. No ładna okolica, podoba mi się. Mućka siku robi. Ta się patrzy spod byka. A tamta wszama. Jak się patrzy, ty. Dobra, idziemy. Jesteśmy w Glinnie. Przy kościele Matki Boskiej. Zejdziemy sobie tutaj do karczmy Bełty. Zobaczymy, co tam w środku słychać. Że wchodzimy. No, karczma od 14 dopiero czynna. A jest 10 po 12. Także zamknięte to jest. Tutaj mamy kapliczkę małą, kamienną. Idziemy niebiesko-żółtym szlakiem teraz. Wioska spokojna.
Idziemy. Wychodzimy z Glinna. Żegnamy Wołowinkę. Mućki. Żegnamy Glinno. W tle masyw Ślęży. Idziemy niebiesko-żółtym. Zaraz sobie skręcimy na szosową drogę. Droga się nazywa Sowia Droga. No, kawałek drogi jest. No ale to zaraz wejdziemy. Także tam mućki. Dużo krów, koni. Idziemy, idziemy. O, tutaj chyba będziemy skręcać. Tak. Że tutaj wchodzimy na Sowią drogę. Schowamy się zaraz przed słońcem. Że idziemy. Tam jest ten zamek Grodno, góra Chojnik i cała ta zapora Jeziora Bystrzyckiego w tamtym kierunku. Że takie są widoki tutaj. O, łączka. Tutaj cały czas niebiesko-żółtym.
No jesteśmy na rozwidleniu nad Glinnem. Tu żółty szlak na Walim prowadzi, ale my idziemy niebieskim. Niebieskim idziemy w stronę Przełęczy Walimskiej. Pół godziny niby. No dobra. Tymi chaszczami trzeba iść. Co poradzić. Idziemy. Jesteśmy na wysokości Ślęży. 715 metrów nad poziomem morza. Na niebieskim szlaku. Tam Michałkowa. Michałkowa, tutaj Glinna. Także fajna okolica, podoba mi się. Nie tylko lasy, ale pola. Trochę się opalę. Także idziemy. Tylko pytanie, czy tu, czy tam? Zaraz zobaczę. A tutaj mamy góry Jawornickie, dział jawornicki. Takie kocie garby tam. O. To dopiero będzie skakanie po górach. Góra, dół, góra, dół. Zaraz wejdziemy wyżej.
Dobry.
Dobry, dobry. Wejdziemy wyżej, zobaczymy. Dobry, dobry. Zobaczymy, co tam wyżej zobaczymy. O, także tutaj mamy góry Jawornickie. Tam jakaś antena przesyłowa. Idziemy.
Przechodzimy przez przygodną kopę. Mamy na widoku Wielką Sowę. Jesteśmy niedaleko Przełęczy Walimskiej. Powoli sobie wracamy. Widoki super. O, szczególnie na te kocie grzbiety jawornickie. Takie malownicze dosyć. No, w najbliższym czasie tam będziemy spacerować teraz na północnych częściach Gór Sowich. Zajrzymy na pewno do Grodna, na górę Hojna wejdziemy, na Włodarza, do tego kompleksu wejdziemy, tak żeby pouzupełniać książeczkę jak należy. Także śmigamy powoli już do miejsca końcowego i początkowego zarazem. Tak obstawiam, że za godzinę powinienem już być w samochodzie, wracać do domu. Na razie taka spokojna trasa, bo lekka kontuzja kolana była. Przygoda na Popielaku była z kamieniami. Także mamy tu wszystko to, co chciałem dzisiaj zaliczyć. Wypad udany. Miało coś padać, ale to jest coś to słabo widzę z tym deszczem dzisiaj. Nie wiem. Także trzymajcie się, cześć.